O i dzisiaj na razie i stoisko Centrum Zdrowia. Zaraz tutaj podejdziemy do kogoś. Dzień dobry, witamy. Jakie nowości na targach, panie Marianie? Pan to mnie nie kojarzy. O, jest i Tomek Nawrot. Dzień dobry. Witam. Jakieś nowości na targach mamy? Czy nie mamy?
Nowości mamy tak, na pewno jest, pojawił się nowa pojemność hydrodiaru.
Co jest nowego? O, w buteleczce, będzie wygodniej.
125 ml, dokładnie. Pojawił się pulmower większy, też bardzo znany i chętnie wybierany przez hodowców.
Większy pulmower. O. Ale produkty?
No i cały czas jako nowości Salwet Kolwet.
No, Salwet Kolwet, tak. Czyli jeszcze krople nie doszły do skutku jeszcze?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Proszę nas śledzić wkrótce.
Śledzimy, podpytujemy, czekamy.
Już wkrótce.
Może kiedyś będzie okazja wytestować zapewne.
Tak, oczywiście. Jasne, świetnie, dzięki.
Zaraz, zaraz tutaj zahaczymy kogoś jeszcze.
One są tylko Orego, Pulmo i
Także są te rzeczy. Zaraz jeszcze spróbujemy Marcina zahaczyć o konkurs. Poczekamy. O. Jest i pani Małgosia. Dzień dobry. Witamy. A, wszystkie rzeczy. Wszystkie rzeczy. Stoisko stosunkowo mocno oblegane jak zwykle. Jest i mały dezyksan ptaszyniec. Także zaraz spróbujemy Maćka dorwać. Zapytamy się o wspólny gołębnik. <clears throat> Podpytamy. Dzień dobry, panie Maćku.
Satwa, nie. A!
Pozdrawienia od żony. Jeszcze nie Nie, na razie nie.
Jeszcze nie rodzi?
Pozwoliła przyjechać.
Aha.
Kazała zrobić wywiad, więc jest okazja, bo jeszcze nie ma tak dużo ludzi, to popytamy.
No to czekamy na rozwiązanie, co to będzie wszystko, to że nam meldować tutaj młodego z teamu.
No zameldujemy. Jak tam perspektywy na nowe miejsce wspólnego gołębnika?
Tak. No jest to wszystko małymi krokami, ale będzie.
Wyjdzie w praniu. Ale to lotnisko jakby decydujący wpływ miało, to, że tam jakieś problemy, czy już taki był zamysł wcześniejszy?
Będzie w tym roku pierwsza edycja tam. Nie, zamysł był wcześniejszy, ale to lotnisko przyspieszyło to.
Przyspieszyło realizację.
Dlatego o rok przyspieszyło i to wszystko jest taki dosyć na tempie robione.
Także pierwsze sobie z karmą wymieszać na torbę z karmą,
Mhm.
Ale tak było zamierzone.
wymieszać i później posypywać naszym ziołowym
Działka była kupiona, wszystko było, ale to miało
No to już tam kiedyś pan wspominał, nie?
w tej kolejności.
na spokojnie być.
Miało trwać, nie?
211, 210 zł.
A z tego gołębnika, gdzie tam jest stare miejsce, normalnie loty starych, czy odpuszcza pan?
Nie, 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 nie. Tam koniec, tam będzie pusto albo rozchód.
Odpuszcza. Czyli opieka na razie dojazdowo. Czy docelowo cały czas?
Nie, ja tam będę.
A, czyli sezonu.
Na okres sezonu będę tam.
Żona będzie miała urlop od pana, krótko mówiąc. <laughs>
To nie jest daleko, to jest 10 km niecałe od domu, to tam wiesz.
Nie, no ja wiem, bo my tam niedaleko na wakacjach. A perspektywy z ptakami drapieżnymi?
Są wszędzie.
Są wszędzie. <laughs> Także zobaczymy, co tam jeszcze.
No. Ptaki drapieżne są wszędzie, czyli tutaj nie możemy nic ani obiecać, ani nic.
No jasna sprawa. Ale jak...
Ale mają, gołębie na pewno mają tam lepsze pole do popisu, bo będą je widziały.
No dużo więcej przestrzeni, nie?
Tak. Będą je widziały w razie ataku, to będą go widziały dużo prędzej.
No także myślę, że dużo, dużo na plus to jest to, że pan Maciek mówi, że będzie tam cały czas. Czyli jakby opieka na pewno nie ucierpi, no bo to oczko w głowie, więc myślę, że to się wszystko uda. A zaraz jeszcze zapytamy o możliwość wygrania karmy, czy już konkurs rozstrzygnięty?
Nie no, konkurs będzie jutro rozstrzygany, nie?
Konkurs rozstrzygany jutro. Jakie zasady?
Karma, produkty 150 zł minimum, kupno 149, ale to jest 150 zł.
No, wiadomo.
No i mamy później zaraz możliwość, wypisujemy kwit do urny, później losowanie.
Pytanie. <laughs>
1500 zł w karmie. Obojętnie jakiej polskiej firmy kierujemy na gołębie.
Także zaraz będziemy się zaopatrywać i wypisywać kwity. Może jakaś przychylna ręka akurat szczęśliwie nas wylosuje. Zobaczymy. Także pozdrawiamy.
No, to ja.